Dzisiejsze wydarzenie jest czymś fantastycznym. Można powiedzieć, że długo na nie czekałem, bo tutaj konsolidacja i zebranie wspólnie całego łódzkiego środowiska, nie tylko łódzkiego, też łódzko-warszawskiego środowiska wokół fintechów zajęło nam parę lat. Bardzo się cieszę, że mojemu zespołowi razem z partnerami, z czołowymi łódzkimi inwestorami się udało, bo to jest jedna z dziedzin, w której naprawdę jesteśmy mocni, a mamy potencjał, żeby być jeszcze mocniejsi. Ogromnie się cieszę, że w końcu Łódź, w której wyrósł mBank, która ma tak istotne miejsce na mapie polskich finansów, wraca na nią z takim przytupem i cieszę się, że koniec końców mój zespół wraz z tuzami łódzkiego biznesu uznali to za priorytet i konsekwentnie dążą do tego, żeby z tego priorytetu wyszły bardzo dobre rzeczy dla miasta. Spotkania jak dzisiejszy fintech mają bardzo istotną funkcję. One przede wszystkim w jednym miejscu kumulują wszystkich, to, to się ładnie mówi, interesariuszy, bo jest biznes, jest sektor publiczny, jest akademia, są uczelnie, są wszyscy ludzie, którzy rzadko mają przestrzeń do tego, żeby wspólnie, wspólnie dyskutować o kluczowych zagadnieniach i to jest najważniejsza rola, jaką mają takie eventy. To jest rola inspiracyjna, a przede wszystkim integracyjna, że wokół danego pomysłu integruje całe środowisko z danego miasta.